Ja to król betonowej dżungli ziom, no, na bloku świecę jak neony nocą. Nie gram bajki, mam własny tron. Zasady proste, nie pyskuj, pokaż, kto jest bossem. Wjeżdżam na rejon jak burza pocisk. Jak coś powiem, to każdy to słyszy. Kroki ciężkie, jakbym miał w butach stal. Nie potrzebuję drzwi, lokal sam robi bam. Nie noszę korony, mam czapkę z daszkiem, ale i tak patrzą, jakbym był z plakatu z napisem ważny. Wali w sercu, beat jak moc, każdym wersem robię hałas, aż pęka blok. Ja tu król betonowej dżungli ziom, no, na bloku świecę jak neony nocą. Nie gram w bajki, mam własny ton. Zasady proste, nie pyskuj, pokaż, kto jest bossem. Kiedyś miałem marzenia, dziś mam legendę. Nie potrzebuję fortuny, mam reputację w trendzie. Styl cięższy niż knockout w rundzie pierwszej. Mój głos to echo w klatce, co słychać jeszcze w mieście. Nie gram pozory, nie noszę masek, bo prawda świeci mocniej niż złoto na łapie. Nie chcę być idol, chcę być symbol. Każdy wers to podpis oryginał, nie klon z TikToka. Ja to król betonowej dżungli ziom, no, na bloku świecę jak neony nocą. Nie gram w bajki, mam własny ton. Zasady proste, nie pyskuj, pokaż, kto jest bossem. Nie ścigam się z nikim, jadę po swoje. Mam blizny na duszy, one mogą historię. Nie potrzebuję korony ani tytułu, bo każdy wie, to rządzi tą ulicą bez skrupułów. Ja to król betonowej dżungli ziom, no, na bloku świecę jak neony nocą. Nie gram bajki, mam własny ton. Zasady proste, nie pyskuj, pokaż, kto jest bossem. Nie ścigam się z nikim, jadę po swoje. Mam blizny na duszy, one mówią historię. Nie potrzebuję korony ani tytułu, bo każdy wie, to rządzi tą ulicą bez skrupułów. Ja to król betonowej dżungli ziom, no, na bloku świecę jak neony nocą. Nie gram bajki, mam własny ton. Zasady proste, nie pyskuj, pokaż, kto jest bossem.